Synku, 2 dni temu położyłam dwie czekolady w szafce. Możesz mi wytłumaczyć, dlaczego została tylko jedna?
Tak, mamo, wczoraj było ciemno i nie zauważyłem tej drugiej.
Nauczyciel oddaje Jasiowi kartkówkę. Zamiast oceny napisał debil. Jaś spojrzał na kartkę i mówi do nauczyciela.
Pan to chyba jest zakochany, bo zamiast wstawić mi ocenę, to pan się podpisał.
Jaś mówi do babci.
Babciu, chodź tu i kopnij ten kalendarz. Jasiu, ale po co? Bo tatuś obiecał mi, że jak kopniesz w kalendarz, to kupi mi nowy rowerek.
Nauczycielka kazała wymyślić dzieciom zdanie ze słowem prawdopodobnie. Pierwsza zgłosiła się Marysia.
Za 2 tygodnie prawdopodobnie jedziemy z mamą nad morze.
Kolejny zgłosił się Adaś.
Mama kupiła dziś w sklepie pyszne pączki. Prawdopodobnie będziemy je dziś jeść.
Jako ostatni zgłosił się Jaś.
Mój tata wziął gazetę do kibla. Prawdopodobnie będzie srał, bo czytać nie umie.
Nauczycielka pyta Jasia, co widział po drodze, gdy szedł do szkoły.
Proszę panią, widziałem ludzi, drzewa i krzyż. A co zrobiłeś przed krzyżem? Pomodliłem się. A dlaczego pomodliłeś się przed krzyżem, a nie przed drzewem? To drzewo i to drzewo. A ma pani męża? Mam. To dlaczego całuje pani męża w usta, a nie w dupę? To ciało i to ciało.
Jasiu pyta taty.
Tato, kto to jest alkoholik?
Synku, widzisz te 4 drzewa? Alkoholik widzi 8.
Tato, ale tam są 2 drzewa.
Nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, jakie warzywo powoduje, że płaczesz? Kalarepa, proszę pani. Jasiu, chodziło ci chyba o cebulę. Nie, proszę pani, chyba nigdy pani nie dostała kalarepą po jajach.
Mały Jasiu wybrał się na mecz piłki nożnej. Siedzący z boku starszy mężczyzna pyta go. Jak tu wszedłeś, chłopcze?
Miałem bilet, proszę pana.
A kto ci go kupił?
Tata.
A gdzie jest twój tata?
Szuka biletu w domu.
Pani nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, czy ty wierzysz w życie pozagrobowe? Nie, proszę pani, a dlaczego pani pyta? Dlatego, że przed szkołą stoi twój dziadek, na którego pogrzeb zwolniłeś się wczoraj z lekcji.